Czyli widzicie Państwo, w naszym radiu Tok FM Eurokoncita Barbie Baby Langstrom Extra mamy taką świątynię Notre Dame, która płonie. A wyobraźmy sobie świątynię Artemidy Efeskiej ze starożytnego Egiptu, gdzie 3 lata głosił apostoł Paweł, musiał uciekać, bo chcieli go zamordować za to, że jest przeciwny bałwochwalstwu. No ale wokół świątyni Artemidy Efeskiej pełno złodziei, krętaczy, cwaniaków. Tutaj też babcia przyszła do biblioteki uniwersyteckiej i była w McDonaldzie, była w toalecie tamże i na chwilę wyszła z toalety, jak tam była, i torby jej nie było na wózku i tam dokumenty miała, wszystko, wszystko, wszystko. Zgłosiła na policję, policja przyjechała i złodziei warszawskich oglądają na monitoringu, bo nagrane, nagrane. Kto odwiedza ten McDonald's, kto to zrobił, w jaki sposób. Czyli w Warszawie, proszę Państwa, podobnie jak i w starożytnym Efezie, podobnie jak i w Paryżu. Jak nie geje, to złodzieje.